Moving your body, come on, feel the beat. Let it get stronger. Come on, dance with me. Get up, I want out to win you. I'm lucky feeling right. I can't stop, won't stop, 'cause I'm feeling good. It's alright.
Dzień dobry, Katarzyna Urbańska. Zapraszam na kolejny odcinek programu Okiem Byłej Frankowiczki. A dziś w programie oczywiście aktualności społeczności Życia Bez Kredytu, spotkanie z gościem, prawomocnym członkiem społeczności Życia Bez Kredytu, a na koniec krótko podsumowanie informacji, które dotyczą nas, społeczności i oczywiście zachęcenie, zaproszenie do pobierania aplikacji. Zapraszam na program. A na początek oczywiście aktualności społeczności Życia Bez Kredytu i wygrane. Wygrane państwa, wygrane członków społeczności Życia Bez Kredytu. Mamy kolejne unieważnienia umów frankowych, 157 i 158 z serii wygrana członków społeczności Życia Bez Kredytu. Takie informacje są super informacjami nie tylko dla nas, tych, którzy już wygrali, ale dla Państwa przede wszystkim, że pozbyliście się tego toksycznego zobowiązania, ale także zachętą, impulsem do działania dla wszystkich tych, którzy wahają się, zastanawiają się, czy pozwać bank, czy faktycznie płyną za tym jakieś korzyści. Płyną ogromne korzyści, ponieważ w tych trudnych czasach, w których mamy galopującą inflację, nie musicie Państwo martwić się tym, że musicie spłacać toksyczne zobowiązanie, dlatego warto wziąć sprawy w swoje ręce i warto zmierzyć się mimo wieloletniego procesu, to znaczy dzisiaj to już idzie dosyć szybko, bo to 2-3 lata i będą Państwo mieli nieważną umowę, ale w skali tego, co pozostało Państwu do spłacenia, na pewno warto pomyśleć o swojej przyszłości, o przyszłości Waszych rodzin i zdecydować się na pozwanie banku. A teraz zapraszam na spotkanie z gościem. Gościem będzie prawomocny członek społeczności, Maciej Ciechoniec. On też Państwu opowie, jak to jest poczuć się wolnym człowiekiem, jak to jest żyć bez tego zobowiązania. Wygrał niedawno, także na świeżo te wszystkie emocje za chwilę Państwo zobaczycie. A gościem programu jest szczęśliwy wygrany członek społeczności Życia Bez Kredytu, Maciej Ciechoniec. Cześć Maćku, dzień dobry.
Cześć, witam, dzień dobry wszystkim.
Powiedz mi, jesteś szczęśliwie, zakończyłeś swoją drogę z kredytem frankowym. Jakie to jest uczucie? Jak się czujesz, kiedy usłyszałeś, że twój kredyt jest nieważny? Wygrałeś.
No, to jest bardzo fajne uczucie, kiedy z wypłaty zostają jeszcze jakieś reszty. Jest to uczucie, gdzie naprawdę nie trzeba, że tak powiem, z tyłu głowy cały czas myśleć, co będzie, gdyby, Jaka będzie cena franka jutro i czy wszystko na pewno się uda spłacić, że tak powiem. To bardzo lżej na sercu powoduje.
Znajomi, rodzina, przyjaciele wierzą w tą wygraną, czy cały czas musisz tłumaczyć, na czym to wszystko polega?
No niestety trzeba wszystkim tłumaczyć i to naprawdę jest bardzo ciężkie, że tak powiem, wytłumaczyć, że to tak naprawdę się zdarzyło i że to jest możliwe. Nikt nie chce w to uwierzyć, że no, bank, który oszukiwał, został, że tak powiem, przywołany do porządku.
No właśnie, przywołany do porządku, bo to nie jest tak, że ty się wzbraniałeś, nie chciałeś spłacać tego kredytu, tylko ty chciałeś jakiejś uczciwości w tej relacji z bankiem, prawda?
Tak, tak, zdecydowanie.
I tutaj się nie dogadaliście, dlatego zdecydowałeś pozwać bank, prawda?
Tak, tak, było to dosyć dawno, bo praktycznie moja sprawa 4 lata trwała, ale tak, to było po prostu, no, bank zaczął, że tak powiem, robić psikusy. <laughs> I kiedy dowiedziałem się o panu Kamilu, że jest taka możliwość, no to skorzystałem z tej możliwości.
Czy w tej całej drodze czteroletniej twojej walki z bankiem czułeś, że faktycznie życie bez kredytu, społeczność, w której jesteś, daje ci wsparcie, daje ci pomoc, coś dobrego się tutaj dzieje, takiego, że ty wiesz, że nie jesteś sam i twoja sprawa toczy się odpowiednim trybem, a ty masz cały czas informacje i w swojej sprawie, i w ogóle w sprawie frankowych.
No, powiedzmy sobie szczerze, że trwało to bardzo długo i niektóre etapy, jak na przykład biegły sądowy, który wyliczał mi przez ponad rok odsetki, które pan Kamil wyliczył w jeden dzień, no to było, że tak powiem, dosyć denerwujące, że tak to bym określił. Aczkolwiek za każdym razem, kiedy zadzwoniłem do pana Kamila, no, informację zawsze jakąś otrzymywałem, że no niestety musimy chwilkę poczekać, nie jest to od niego uzależnione. No, ja powiem szczerze, byłem bardzo w pewnym momencie taki poruszony, no bo 9 miesięcy liczyć coś, co można obliczyć w jeden dzień, to jest naprawdę słabe.
Mhm.
No ale doczekałem się.
No właśnie, tryby machiny sprawiedliwości zadziałało odpowiednio. Powiedz mi, jak to się stało, że w ogóle zdecydowałeś się na kredyt frankowy? To była świadoma decyzja? Ty wiedziałeś, co to jest ryzyko kursowe, kredyt frankowy?
Podczas brania kredytu należałem do takiej grupy społecznościowej, która była zatrudniona na umowę zlecenie, na umowę o dzieło. I przychodząc do banku, no niestety to oni, że tak powiem, ja przyszedłem po złotówki, oni od razu, że tak powiem, a no pan tutaj umowę o zlecenie, no to ciach, franeczki, co nie?
Mhm.
Będzie pięknie, będzie cudownie, te franki są fantastyczne, pana tutaj ubezpieczymy od wszystkiego, jeszcze dodatkowo pan jest zabezpieczony na wszystko. No i no, nie miałem innej możliwości, to, że tak powiem, tylko franki.
Nic innego nie było podane. Odnośnie kursów, szczerze mówiąc, nikt się na pewno nie spodziewał, że te kursy tak poszybują aż tak bardzo do góry. No może byłem gotowy 20-30 groszy, ale na pewno nie drugie tyle, albo ponad drugie tyle, tak jak jest teraz.
No tak, no i zorientowałeś się, że po pierwsze rata ci urosła, urosła ci dwukrotnie do tego, co podpisywałeś w banku, ale dowiedziałeś się też, że saldo kredytu, czyli to, co wziąłeś, tak naprawdę też ci wzrasta.
Tak, tak, zdecydowanie to był <laughs> bardzo duży cios, no bo płacić 2000, a płacić 1000 miesięcznie, o ile chodzi o jeden miesiąc, to można sobie na to pozwolić, ale jeżeli chodzi o 30 lat, no to powiem szczerze, to już boli i to bardzo mocno.
I to chyba był cios. Mhm. To który to był ten moment taki zwrotny, przełomowy, w którym ty się zorientowałeś, że no już nie pozwolisz dalej, żeby ta umowa trwała i chcesz z tym zrobić porządek?
Momentem zwrotnym była rozmowa z moją klientką, która też notabene była klientką pana Kamila. Powiedziała, że są takie możliwości, że może spróbuj, może zobacz, co się da zrobić i tak dalej.
Mhm.
No i poszedłem do pana Kamila i zaczęliśmy rozmawiać na ten temat.
Mhm. Czyli dopiero taka rozmowa z innym frankowiczem uświadomiła ci, że coś z tymi umowami nie gra.
Tak jest. Jest nie tak. Tak. Rozmowa z innym frankowiczem uświadomiła, że coś możemy z tym fantem zrobić, tak de facto, bo tak, no to, no, tak jak większość Polaków przyjęła, no dobra, no odłożę sobie skądś, zabiorę sobie stąd i będę cały czas zanosił do tego banku, prawda?
Mhm.
Ale rozmowa z innym frankowiczem, który wziął sprawy w swoje ręce, zapoznał mnie również z panem Kamilem, spowodowała, że zacząłem myśleć inaczej, tak? Powiedział, a dlaczego? Tak? Dlaczego to tak ma wyglądać?
Mhm. Czy ten kredyt faktycznie obciążył cię tak, że myślałeś, nie wiem, o zmianie mieszkania albo o tym, żeby robić coś innego, a blokował cię kredyt we franku, zobowiązanie i trudno ci się było z tego wykaraskać?
No właśnie, w moim wypadku nie było to do końca takie złe, tak bym to określił, dlatego że udało mi się kupić mieszkanie bardzo tanio i ta moja rata nie była taka olbrzymia, że tak to określę. No oczywiście, później kusiło, że tak powiem, sprzedanie mieszkania, ale co dalej? Sprzedasz mieszkanie, spłacisz kredyt, jesteś na zero, tak?
No właśnie nie.
Ale <laughs>
No właśnie przy kredycie we franku spłacisz mieszkanie.
no właśnie, to, że kupiłem je bardzo tanio, spowodowało, że byłbym totalnie na zero. To był mój jedyny plus, że tak powiem, że to, że kupiłem to mieszkanie tak tanio, to było dobre w moim wypadku akurat.
Mhm. No tak, ale zblokowało ci decyzjami, no bo faktycznie ten kredyt we franku.
No oczywiście, każdego blokuje coś, co, że tak powiem, przez najbliższe 30 lat nie wiadomo, co będzie jutro, tak? No bo te kursy szły do góry, szły do dołu, była nadzieja, znowu szły do góry.
Mhm.
Także to nigdy co miesiąc tego 10 nie wiadomo było, co będzie, że tak to powiem. Notabene zawsze 10 była do góry.
A twoja relacja z bankiem, ty byłeś wzorowym klientem, spłacałeś te raty do końca, rozumiem momentu, w którym usłyszałeś, że twój wyrok jest prawomocny, a umowa jest nieważna. Jak się w tej relacji zachowywał bank? Czy były jakieś próby wyjścia naprzeciw, dogadania się, porozumienia, czy zupełnie nie?
Nie, bo żadnych prób wyjścia naprzeciw, tylko płać i płacz. Jedyną możliwością, z której skorzystałem, to był jakiś urlop, że tak powiem, podczas pandemii, a tak to płać, płać i płać. Nawet podczas dokumentów, które były mi potrzebne, że tak powiem, do sprawy sądowej, no, większość z tych dokumentów nie wyglądała tak, jak potrzeba.
Musiałeś się wyszarpywać z gardła, żeby otrzymać i prosić wielokrotnie.
No powiem szczerze, tutaj to była też sytuacja, że poprosiłem pana Kamila jako mojego przedstawiciela, żeby poszedł ze mną do banku, bo moje tłumaczenie i dostawanie 3 razy dokumentów błędnych, złych było naprawdę marnym. Nie miało to postępu żadnego. No i dopiero jak pan Kamil pokazał dokument, jak ma wyglądać, to dopiero dostaliśmy dokument, który wyglądał tak, jak chcieliśmy.
Mhm. No wydawałoby się, że po drugiej stronie jest profesjonalna instytucja, która tak naprawdę, skoro pożycza nam pieniądze, jeszcze uważa, że tak naprawdę super uczciwie nam pożyczyła te pieniądze, no to powinna też przygotowywać wszystkie dokumenty profesjonalnie, a tutaj wydawałoby się.
Profesjonaliści, tak. <laughs> Wydawałoby się. Powiem szczerze, że no, ja jako taki malutki człowiek poszedłem do banku po te dokumenty i ten pan, tak, tu załatwimy, proszę, proszę, proszę. Po czym poszedłem do pana Kamila z tymi dokumentami, panie Maćku, ale to jest złe, to nie o to prosiłem, to nie o to prosiłem. Poszliśmy do banku, no i ten sam człowiek mówi, ale tak się nie da. Mówię, proszę pana, ale co się nie da? Jeżeli daliście kredyt w złotówkach i mówicie, że daliście we frankach, a dajecie zupełnie w ogóle inne rozliczenie, no, sam człowiek w banku nie wiedział, o co chodzi tak naprawdę, a już nie powiedzmy, że w biurze to było jeszcze gorzej, że tak powiem, tego banku.
No tak.
Także to dopiero tak jest dokładnie.
Nie rozumieli, co nam dawają.
Oni sami byli zgubieni, bo nie wiedzieli, czy to już jest frankowy, czy to jeszcze złotówkowy, czy my mamy dać te dokumenty frankowe, czy złotówkowe. No to było słabe.
No tak, ale ile pieniędzy chcą od nas i jakie mamy saldo kredytu, to wiedzieli doskonale, czy to złotówki, czy to franki, to tutaj się nie mylili.
Tak. Tak, nie, no w tej kwestii się nie mylili. <laughs> Tak, tak.
Dopiero wyrok sądu tak naprawdę zmusił ich do tego, żeby wyczyścić waszą relację i historię kredytową, tak?
Tak. Dopiero wyrok sądu wyczyścił, na szczęście, że tak powiem, już oraz brak SMS-ów upomniających.
No właśnie, opowiedz o tej zmianie. Co się wydarzyło takiego po wyroku prawomocnym?
No powiem szczerze, że byłem troszkę niemiło zaskoczony, ponieważ jest wyrok prawomocny. Przychodzi data, że tak powiem, spłaty kredytu. Pan Kamil mówi, panie Macieju, my tutaj już nie mamy kredytu, my tutaj nie płacimy. A ja zaczynam dostawać SMS-y od banku, że Nie zapłaciłeś, dawaj pieniądze, minął twój czas, nie było środków na koncie. Ja mówię, Jezus Mario, co to znowu się dzieje? No dlaczego oni przecież mają wyrok, a cały czas chcą ode mnie tych pieniędzy?
Mhm.
No i znowuż telefon do pana Kamila i mówię, panie Kamilu, no coś jest nie tak, no jest wyrok, a oni chcą pieniądze. Pan Kamil mówi, panie Maćku, no to chwilę potrwa, zanim oni to przemielą w swoich trybach, przejdzie z kancelarii do banku, z banku do działu, z działu do następnego działu. No i po 3 tygodniach przestałem dostawać SMS-y i wtedy zobaczyliśmy, że na koncie nie mamy już żadnego zobowiązania, że tak powiem.
Żadnej.
No i teraz wtedy wiedziałem, o co chodzi. <laughs>
Jak taka ulga, że ten wyrok, który pan usłyszał w sądzie, to usłyszałeś w sądzie, ten prawomocny, jest wreszcie okej, to było takie namacalne.
Tak, to było właśnie wtedy dopiero zostało namacalne, bo tak jak mówię, jest wyrok, ale cały czas daj pieniądze. A tutaj już pach, nie ma nic na koncie, nie ma SMS-ów, wow, jest wyrok, w końcu naprawdę ten taki prawdziwy i w końcu bank w jakiś sposób się do tego
Ustosunkował, tak.
ustosunkował, tak, tak.
A powiedz mi, to w takim razie, jak już szczęśliwie wiesz, że pokonałeś system, nie masz tej nieuczciwej umowy, do której cię zobowiązał bank, marzenia do spełnienia, co chcesz zrobić teraz, czując...
A powoli już spełniamy, właśnie wróciliśmy z Pragi z weekendu, takie właśnie grzecznie, jakieś wyjazdy, jakieś, no jednakże nie mając, że tak powiem, kredytu na karku, można sobie pozwolić na jakieś właśnie zwiedzanie świata, tudzież spełnianie swoich drobnych zachcianek, że tak powiem.
No bo to nie są wielkie rzeczy, umówmy się, tylko to są rzeczy, które gdzieś były blokowane przez tę historię kredytową, tę nieuczciwą historię kredytową.
Tak, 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 no to tak jest, dokładnie, dokładnie, bo to nie mówimy o jakichś tam, nie wiadomo, willach, samochodach i tak dalej, i tak dalej. Mi wystarczy skuter, mi wystarczy wyjazd na 3 dni do Pragi. To są takie rzeczy, na które nie mogłem sobie pozwolić za żadne skarby świata, mimo że ten kredyt nie był duży, ale nie mogłem sobie pozwolić, bo nie wiadomo było, co będzie jutro.
No właśnie. No to proszę Państwa, historia taka jak Maćka, prawomocnego członka społeczności Życia Bez Kredytu, to wkrótce historia każdego z Was, bo Wasze umowy wkrótce też pewnie sąd uzna za nieważne i podobnie będziecie mogli wreszcie cieszyć się tą taką wolnością, swobodą w podejmowaniu decyzji, ale takich najprostszych decyzji, właśnie jak rodzinny weekend w Pradze, rodzinny weekend nad morzem, który nie będzie dla Was już tak bolesny finansowo, jak był wcześniej, albo w ogóle poza zasięgiem, bo umówmy się, raty kredytu zobowiązują nas często tak, że boimy się podjąć jakiekolwiek miłe decyzje życiowe, no bo trzeba spłacić kredyt, bo ktoś nam zabierze mieszkanie.
Tak jest. Tak jest.
To nie jest prawda, wasze umowy były nieuczciwe, wy w waszych mieszkaniach możecie czuć się bezpiecznie, a po unieważnieniu kredytu spełniać marzenia.
Spełniać marzenia, tak. Chciałbym tylko dodać, że pierwsza rozmowa z panem Kamilem, którą pamiętam do dziś dnia, wyglądała tak nieprawdopodobnie, że to się może zdarzyć, że Aż nie wierzyłem, że to jest prawda, że tak to określę. To było za piękne, żeby było prawdziwe, że tak to określę, że ten bank nas oszukiwał, że to wszystko było złe, że tak to określę. Tak? Także wielu moich znajomych też sobie myśli, że to niemożliwe, a jednak naprawdę można wygrać.
Super. I takiej radości życzymy także Państwu. Maćku, bardzo dziękuję za wizytę w studiu.
Dziękuję również ślicznie.
Maciejowi oczywiście raz jeszcze gratulujemy tej wygranej i tego, że może się cieszyć życiem bez kredytu, spełniać swoje i małe, i duże marzenia. Ale dla wszystkich tych, którzy zastanawiają się, jak to zrobić, jak zrobić ten pierwszy krok, mamy dobrą informację. Przez cały czerwiec trwają dni otwarte w kancelarii. Zapraszamy na te dni otwarte. Będziecie mogli spotkać się z ekspertami, porozmawiać, dowiedzieć się, jak wygląda temat Waszego kredytu, jak dobrze sobie poradzić z tym toksycznym zobowiązaniem i się go po prostu pozbyć. Także zachęcamy do wchodzenia na naszą stronę internetową, do podglądania nas w mediach społecznościowych, no i przede wszystkim do wizyty dla wszystkich tych, którzy jeszcze się nie zdecydowali pozwać bank, do wizyty w czasie dni otwartych w kancelarii, które trwają przez cały czerwiec. Dla Państwa też specjalne promocje, specjalna oferta, żebyście poczuli wsparcie w tym takim trudnym czasie finansowym dla wielu gospodarstw domowych, przy szalejącej inflacji i rosnących stopach procentowych. Taka decyzja będzie na pewno dobrą decyzją, także zachęcamy, zapraszamy. A dziś to wszystko i zapraszam za tydzień na spotkanie w programie.